Żółte już strzeliły jednego gola. Nieprzyzwyczajone, jeszcze nie przygotowane.
Dawaj, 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 blisko.
Mamy teraz szczególną sytuację, będziemy się przełączać pomiędzy meczami. I piękny strzał. Przechodzimy na drugi zespół, bo Resovia dwójka gra również swoje spotkanie.
Tutaj też blisko Dorota, blisko Pauliny teraz. Niżej, niżej. Do Orzech, Orzech.
Resovia dwójka również rozgrywa swoje spotkanie.
Z góry, z góry.
Graj jeszcze, Jula, graj, graj! Jezu, Jola!
Dawaj, dawaj, Orzech, jedna, jedna. Plecy idą. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. I blisko, blisko.
I obserwujemy Resovię dwójkę, Kimi, Natalka Kimi. I Masza chciała dobić, niestety nie poradziły sobie w tym spotkaniu. Przechodzimy teraz do Złotek. Nasze Złotki rozgrywają drugi mecz, teraz ze Stalą Łańcut.
Obserwuj, daj zagrać!
Obrona bardzo skutecznie. Sito, Orzech. Widzimy rozpychającą się tutaj Maję.
Teraz, brawo. Dawaj, dawaj, Maja sama. Nie na raz.
Można wprowadzać, Ola, pamiętaj!
Brawo. Blisko.
Przypominam, że Resovia prowadzi jednym golem. Basia i piłka obok bramki. Przechodzimy do Resovii dwójki. Resovia dwójka rozgrywa swoje spotkanie na boisku B.
Dawaj, dawaj, Natalia!
Na razie jest wynik 0-0. Cały czas dziewczyny walczą.
Okej, Iza, i twoja będzie! Szeroko, szeroko, Kimi! Jula, Jula!
Resovia dwójka od bramki.
Dawaj, dawaj, przyjdzie, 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 przyjdzie. Dawaj, dawaj do końca.
Przenosimy się na boisko, gdzie grają nasze Złotka ze Stalą Łańcut.
Brawo, brawo, brawo. Ustawiamy, ustawiamy. Żuberko, blisko.
Jest to kolejne spotkanie w tym miesiącu. Znaczy w sumie jest październik, więc niedawno żeśmy grali ze Stalą Łańcut. Piękny strzał z dystansu i piękny gol, proszę Państwa. Zobaczmy to jeszcze raz. Resovia Stal Łańcut 2-0.
Wyżej, wyżej teraz!
Dalej tak samo, dalej tak samo. Żuberko, blisko, cały, Żuberko, Żuberko, blisko cały czas.
Przenosimy się teraz na boisko czerwonych
Nie na raz, nie na raz. Brawo, brawo. Jeszcze. Okej, ustawiamy, ustawiamy.
i zawyjaśnia sytuację.
Blisko. Podanie.
Resovia dwójka grają z Ożarowem.
Nie za łatwo. Brawo, Sofia.
Resovia od bramki. Jula, Ola i piłka opuściła boisko. Ola z autu. Natalka Masa przy piłce. Natalka. Orzech. Ponownie atak. Za wysoko podniesiona noga. Zobaczymy co u Złotek. Resovia Złota. Prowadzą ze Stalą Łańcut prawdopodobnie dwoma golami. Stal Łańcut w natarciu. Mało skutecznie. Resovia prowadzi tutaj w tym spotkaniu dwoma golami. I ponownie Maja Jęczkowska. Milena
Dawaj, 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 Orzech!
cisną dziewczyny.
Nie, Maja tu blisko środka. Brawo. Brawo, jeszcze.
Kontynuujemy sportowe emocje 46.
A my się przenosimy na boisko czerwonych.
edycji Progress Cup. Wyniki, tabele, terminarz, do zeskanowania kod QR przy wejściu na boisko.
Na razie w tym spotkaniu jest 0-0.
W tym momencie wszystko w zasięgu swojego smartfona. Są bębniarze, są kibice.
Ożarowianka od bramki.
Mamy nadzieję, że będziecie gorąco dopingować dziewczyny z wysokości
Piękny gol dla Resovii. Zobaczmy to jeszcze raz.
Rekreacyjnej. Będziemy realizować pakiety zadań dla rodziców.
Kimi zdobywcą gola dla Resovii. 1-0 Resovia Ożarowianka.
Zdrowia Resovia już zapowiedziały swój udział, ale wszystkich kibiców oczywiście będziemy zachęcać. Zobaczmy, bo szansa na bramkę! Ale się wiele brakowało, aby Stal Łańcut umieściła piłkę w siatce.
A my się przenosimy do Złotek naszych. Stal próbuje coś tutaj wskórać, aczkolwiek jest 2-0 dla Resovii.
Świetne podanie, ale zabrakło wykończenia. Powodzenia dla wszystkich drużyn, drogie dziewczyny.
Milena przy piłce.
Trzymamy za was kciuki, gramy!
Piękne 1 na 1. Zrobiła ją jak chciała Maja. Jest szansa, piękny gol kolejny. To już będzie 3-0 dla Resovii. I przenosimy się na spokojnie na boisko numer 2, gdzie grają Resowiaczki. Na razie jest 1-0. Pogoda stabilna, wiatr się nie wzmaga, więc jest bardzo fajnie.
Gola chcemy widzieć! Majeczka! Dawaj, dawaj, Ola, blisko, brawo, Ola!
W drużynie Pasiaków biało-czerwonych widzimy Ole, Julę Cibę, Frucie, Kimi. Kimi przed szansą. Piękny strzał z dystansu. Dominika blisko, znowu Resovia. Piękny gol, proszę Państwa, to już będzie 2-0. 2-0 dla Resovii. I zobaczymy, co się dzieje u Złotek. Na razie wszystkie gole mieliśmy na wizji. Drużyna Resovia Złotka. Rzut z autu. Paulina Maja. Przyjęcie w środku.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
I jeszcze raz powtórka. Stały fragment gry, to się przeniesiemy na stronę czerwono-biało-czerwoni. Już rozpoczęły dziewczyny podanie. Jula, podanie do Kimi. I Kimi blisko. Piękny gol w wykonaniu Kimi. Zobaczymy to na powtórce.
Brawo, brawo, samo, samo. Strona, strona, zmieniaj. Blisko, Zioberko, blisko do końca. Brawo, nasza.
Lekkie problemy techniczne, aczkolwiek wracamy tutaj do
Blisko, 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 przerywaj, przerywaj, przerywaj.
Milena. Tutaj ze Stalą Łańcut jest sytuacja czysta, klarowna. Chociaż strzał z dystansu. Sofii pięknie wyczyściła sytuację. I przenosimy się na boisko drugie, gdzie Pasiaki rozgrywają swój mecz.
Brawo, brawo. Brawo, dziewczyny. 3-0.
3-0 prowadzą dziewczyny z Resovii.
Niżej, niżej.
I była szansa przez czwartego gola.
I kolejna interwencja bramkarska.
Szeroko.
Tak chciała. Frucia. Piłka out. Wracamy do naszych pasiaków. Tutaj jakieś nerwy delikatne w drużynie Stali. Najważniejsze jest to, że Resovia gra zespołowo.
Pasiaków 4-0.
U pasiaków 4-0 zdobyty gol.
Natan.
Prawdopodobnie to zdobyła Natalka, więc sytuacja jest klarowna. A my wracamy tutaj na boisko pasiaków. Jest rzut rożny dla Stali Łańcut.
Piąty gol Jula Ciba.
I piąty gol Julka Ciba z drugiego boiska. Tu już się spotkanie kończy, więc przenosimy się
Połowa.
na pasiaki biało-czerwone. Tu już jest wynik 5-0. Resovia bardzo świetnie sobie radzi w dniu dzisiejszym na Progress Cupie.
Gol Emilia Zając.
I szósty gol Emi Zając. Kibice szaleją, Resovia sobie bardzo świetnie radzi na dwóch boiskach. Emi zdobyła szóstego gola dla Resovii Pasiaków. A my wracamy sobie na spotkanie, gdzie gra Złota Resovia i gol dla Stali.
Maja, Maja! Nie odpuszczamy, ty jesteś przy niej cały czas.
3-1. Resovia bardzo dobrze się trzyma. Wykorzystały dziewczyny wszystkie sytuacje, które były. Maja Ziobro przy piłce. Piłka opuściła boisko.
No.
Piłka opuściła boisko w drużynie Pasiaków.
Co teraz transport wyżej?
Przenosimy się do tego spotkania i obserwujemy, jak sobie radzą nasze dziewczyny, które już tutaj prowadzą prawdopodobnie 6 golami.
Pasiaki sobie świetnie radzą. Rzut z autu dla Resovii. I pięknie. Sytuacja podbramkowa. Ola przejmuje piłkę w środku pola. Lekkie niezrozumienie pomiędzy dziewczynami, Olą i Julką, ale już dziewczyny sobie naprawiają to nieporozumienie. Masza przy piłce! Masza przy piłce, bardzo, bardzo dobra sytuacja. Piłka opuściła boisko i wracamy sobie do Pasiaków. U Pasiaków zaczynamy od bramki.
Przejdzie Maja, przejdzie.
Maja Jęczkowska będzie rzut z autu. Sytuacja jest 3-1 dla Resovii. Stal Łańcut w tarapatach. Mają rzut rożny, czy go wykorzystają, nie wiadomo. Sytuacja bardzo stabilna. Wykonawczynią rzutu rożnego będzie Milena Orzechowska. I już dziewczyny rozpoczęły. Maja Ziobro, Paulina, strzał z dystansu i interwencja bramkarska.
Jeszcze nie.
Jesteśmy na boisku Pasiaków. Jesteśmy na boisku Pasiaków. Obserwujemy sytuację. KS Ożarowianka od własnej bramki. I piękny strzał. I dobitka. Poprzeczka ratuje dziewczyny z Ożarowianki. I piękne dobicie Julii. Frucia. Iza. Ola. Cały czas dziewczyny przy piłce. Pomyłka KS Ożarowianki. Masza przy piłce. Lewa strona atakuje. Ola ponownie do Maszy. Jula. Masza. I piłka opuszcza boisko. Wracamy sobie do Złotek.
Brawo, brawo, do końca! I graj, graj, graj!
I sytuacja wyjaśniona. Od bramki Iza.
Wyżej, wyżej jest!
Od bramki Sofii.
Maja, Maja, wyżej!
Już dziewczyny rozpoczęły. Stal wnet. Piękna parada Sofii.
Siódmy gol Oli. Nie, bo on Złotka transmituje.
Dawaj, dawaj, szerzej, szerzej!
Jesteśmy na boisku Złotek.
Dawaj Zioberko, blisko Zioberko!
Siódmy gol Oli Buśko.
Jeszcze! Pomóż jej! No łatwo! Brawo Paula jeszcze, pomóż jej!
Paulina czyści sytuację.
Ustaw, ustaw! Mur jest! Paula, Paula Ziobro! Ustawiaj przed piłką, przed piłką! Paula! Przed piłką! Paula! I Dorota! Jeszcze! Maja, dawaj tam, dawaj, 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 dawaj! Na długi.
Proszę.
Dobra, długi!
<laughs> Jasne.
Obserwujemy stały fragment gry dla Resovii i piękna sytuacja.
Brawo, brawo, okej, ustawiamy, ustawiamy!
Sofii obroniła bardzo trudną sytuację.
Blisko, Maja Ziobro, kogo kryjemy? Blisko! Cały czas!
Rzut rożny dla Stalowej Woli, dla Stali Łańcut. Piłka opuściła boisko i wracamy do Resovii Pasiaków.
Dawaj, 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 blisko, blisko, blisko!
Tutaj mamy sytuację
9 chyba albo 8-0.
9 albo 8-0.
Właśnie strzeliła Kimi.
Właśnie widzieliśmy
Basza, cofnij się proszę na obronę!
gola dla... O właśnie, widzimy to w powtórce. To był już kolejny gol dla Resovii.
Dawać, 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 dziewczyny, głowa w górę!
KS Ożarowianka nie ma tutaj żadnych szans na wyrównanie.
<laughs>
Tym bardziej, że już się zbliżamy
Masza na obronę, dobre.
do końca tych spotkań. Jest lekkie zamieszanie.
Spokojnie!
Tutaj przechodzimy do Pasiaków. Mamy rzut. Ale dobra, Stal 2-3.
Okej, dawaj, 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 gramy, gramy! Dziewczyny, nie na raz i blisko! Paula, Paula, to co było, tylko bez faulu, było dobrze.
Jest 3-2 dla Resovii. Dziewczyny pilnują swojego wyniku.
Idź po chusteczkę jakąś. Dawaj, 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 Maja, dawaj, Maja, do końca, do końca, do końca.
Paula do przodu.
Wodę się napij, a potem gramy od razu.
U Pasiaków stabilnie, nie wiadomo jak.
Masza na obronie u pasiaków. <laughs>
Obserwujemy teraz Doris.
Jesteśmy na Pasiaków i przełączamy się na Złotka. To sytuacja jest 3-2. 3-2.
Brawo, Emilka, powalczyłaś o piłę.
Doris, Maja, wybita piłka do góry. Będzie rzut rożny dla Resovii. Stały fragment gry. I piękny gol dla Resovii, to jest 4-2.
O matko.
4-2 dla Resovii. Złotka 4-2 prowadzą. Wielka radość w drużynie. Sytuacja bardzo stabilna.
Daj na pasiaki.
Blisko, blisko, blisko! Blisko!
I przechodzimy na Pasiaki. U Pasiaków się sytuacja jest bardzo stabilna, jest chyba z 10-0.
Dorota! No co robimy? Dajemy miejsce do strzału!
I wracamy do Złotek. Nasze Złotka rozpoczynają od środka po straconym golu.
Góra, góra!
4-3.
4-3. Sytuacja jest bardzo nerwowa, bym powiedział, na tym boisku.
Dorotą, pozycjami!
Gramy
Blisko, blisko!
ze Stalą Łańcut.
Gramy, gramy, gramy! Dawaj, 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 Maja, dawaj! Odwróć, patrz na piłkę! Wracaj, góra, góra, góra! Dawaj, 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 blisko! Blisko, blisko, Zioberko, blisko! Spokojnie, Krystyna, komunikacja! Spokojnie! Blisko, Maja Ziobro, blisko, blisko, blisko!
Tutaj w tym spotkaniu jest 4-3.
Maja!
Stal cały czas naciska.
Dawaj, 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 blisko!
Szkoda by było to spotkanie
Za łatwo!
zgubić, jeżeli Resovia.
Okej, ustawiamy, ustawiamy, spokojnie, góra! Maja, Maja, przejdzie! Dawaj, dawaj, blisko, blisko, blisko! Za łatwo! Gramy! 4-4.
I mamy remis w zespole Stal Łańcut, Resovia Rzeszów. Resovia rozpoczyna.
Blisko, blisko!
Dawaj, dawaj, kryjemy, kryjemy! Maja, dawaj, do krycia!
I przenosimy się na Pasiaków. Tu jest sytuacja klarowna.
Dawaj, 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 blisko!
Tutaj mamy remis, Stal Łańcut, Resovia Rzeszów.
Brawo, graj, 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 Ola. Idzie Kimi, idzie Kimi.
Złotka zremisowały 4-4.
Graj jeszcze, graj jeszcze, graj. Okej.
A Resovia Pasiaki z 10-0.
9 chyba.
9-0.
Już? Mogę wyłączyć?
Resovia Stal Łańcut, remis 4-4.
Już? Wyłączyłeś? Można.